Proszę, no.
E, To jest mój kochany mąż. Zapraszam na film pod tytułem Skok w bok.
O, grubo, grubo.
No, skok w bok.
Tak, czysto skok za karę? Urodziny,
Nie,
Nie, dlaczego?
imieniny?
nagroda, nagroda.
Czyli sprząta, zmywa, kwiaty kupuje.
Powiedzmy, czasami.
A robi coś dobrze?
Oj, bardzo dobrze, nie powiem co.
Dobrze. O, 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 widać, tak?
Tak.
<laughs> Dobrze. I żonie całuska mojego Wacka, czyli biodra jak najbardziej do przodu, głowę oprzesz na moim ramieniu i tak jakbyś nie chciał skoczyć, wyskoczymy.
Piąteczka. Um. Aha.
Dobrze? Chodzi o to, żebyś był do mnie jak najbardziej przytulony. I jedno jest takie ważne, że w tym momencie, co wyskoczymy, nogi mocno do tyłu zarzucić, tak? Tatę! Dawaj! Dawaj na tatę, no nie. No, dawaj, dawaj. O, są wszystkie? Wszystkie trzy? No to stań tylko obok, stań tylko, chodź, no. O, no. I tata, i uśmiechamy się. I tak jak tata, robimy ręce szeroko i lecimy, no. No lecimy, no wszyscy, o, właśnie. Tak, dobrze. Jak ja cię poklepę, to wtedy dopiero puścisz ręce i będziesz się bawił, wtedy serduszko możesz puścić, tak?
Tak?
Dobra?
Dobra.
Dobra, zejdźcie z taty na chwilę, tata jeszcze leży, dobra? Czyli zobacz, jak stoimy na progu, masz nogi proste, długie, tak? Daj ręce na taśmy, głowa do góry, biodra mocno do przodu jakby, o tak.
Tak?
Jak wyskoczymy, to dodajesz nogi. Cyk i jeszcze bardziej do góry.
Nogi.
O właśnie, tak?
Dobra.
Jeszcze raz stoimy. Wyskoczyliśmy? Pyk, dokładnie. Poklepę cię, co robisz?
Puszczam taśmę.
No to puszczaj, ale nogi są cały czas zgięte, dobra? I teraz ręce trochę do przodu i możesz się bawić luźno, dobra?
Aha, cały czas gięte.
Dobra, wstań.
Aha, okej.
No, a ona za karę, chyba nie lubisz taty, co? A żona nie? No, bądź też na wideo. I wszyscy podnosimy nogi do góry jak do lądowania. Pokażcie tacie, jak się mama, dawaj.
Mama też
No, o, no dawaj, pójdę z tej strony, dawaj mama, no dawaj, pokazuj. O, jak się ląduje, tak wszyscy lądujemy, tak? Dobrze, zejdźcie z taty. Jakieś takie niemrawe te dzieci, jakby za karę. Patrz, to nie jest, że tak masz nogi podnieść do góry, tylko zobacz, kolano blisko siebie i zgięte. Tak jest łatwiej utrzymać niż tak nogi, nie?
Nie, no tak.
Co? Czyli blisko siebie i tylko do góry.
Zgadza się.
Nie boję się. Idę wciąż prosto, lecz pod prąd. I rzeczy bieg. Odwracam, mam stellarny ciąg.
Stąd do wieczności mamy tylko kilka chwil. My też ze skrzydeł chcemy wypłukać kurz, przecinać błękit samolotem słów.
Aeroplanem wprost do waszych głów.
Prosto waszych głów. Niech mówią nam, co chcą. Niech śmieją się i kpią. Łamiemy szyfry chmur. Strzelaj w nieboskłon.
A nocą, kiedy w końcu przyjdzie na to czas, tysiące rąk wystrzelą i uniosą nas. Stąd do wieczności jest zaledwie kilka chwil. Kolejny raz staniemy twarzą wobec was. Kolejny raz staniemy twarzą.
Wyżej, wyżej, wyżej. Dobra jest. Kręcę wszystko,
Tak, tak.
Jak było? Piąteczka?
O kurwa, a uszy trochę zatyka, kurwa.
Na pewno?
W porządku.
Najszybsze spadanie na tandemie dwieście czterdzieści na godzinę. Gratuluję. A ty?
I żeśmy tyle wyciągli, to też było moje najpierwsze, pierwsze najszybsze spadanie na tandemie.
Dobra, gratuluję, było super. Wszystkiego dobrego, trzymaj się.